Pomysł na wyspę generalnie pojawił się w głowie Goczy Kamka. Właściciel AmbassadoriIsland, siedząc w Monako i patrząc na, na wodę, zadzwonił do Goczy i zapytał go, dlaczego Gocza u nas tak naprawdę nie mamy jakichś fajnych projektów związanych C E O projektu.
Gocza, to kto to?
Gocza generalnie taki projekt już miał przygotowany w szufladzie, który czekał od dłuższego czasu. Przedstawił tak naprawdę ten pomysł właścicielowi i właściciel totalnie się zajarał tym, tym tematem. I od tego momentu projekt ruszył z kopyta.
Gosza twierdził, że marzył o tym projekcie od wielu lat, przygotowywał się na coś takiego i gdzieś tam sobie te plany układał w swoim życiu. Mhm. A że akurat okoliczności sprzyjały, czyli nagle inwestor, czyli właściciel spółki chciał zainwestować w coś, w coś spektakularnego, to pomysł mu się od razu z biurka y, łatwo dał wyciągnąć.